Kilka dni temu rozpoczął się karnawał. Jedni bawić się będą w wieczorowych klubach, inni w domowym zaciszu w obecności grona najbliższych znajomych. W jednym i drugim przypadku trzeba przecież dobrze wyglądać i tutaj u pań pojawia się kwestia dobrego makijażu. Jak go dobrze wykonać, mogły dowiedzieć się z ostatniego szkolenia uczennice technikum fryzjerskiego z Zespołu Szkół Budowlanych i Plastycznych.
Szkolenie było na temat makijażu wieczorowego, ponieważ rozpoczęliśmy karnawał i dobrze by było, gdyby uczestniczki potrafiły wykonać makijaż wieczorowy, zachowując oczywiście obecnie panujące trendy.
Oglądane szkolenie to kontynuacja trwającej w grudziądzkiej budowlance innowacji w kształceniu zawodowym.
Została wprowadzona jako jedyna w Polsce z takim zaangażowaniem materiałowym, zaangażowaniem szkoleniowym ze strony marki Pierre René.
Udział w tego typu zajęciach biorą klasy technikum od pierwszej do trzeciej z naciskiem na tę pierwszą, która objęta jest wspomnianą innowacją.
Priorytetem jest klasa innowacyjna, innowacja, wizaż, kreowanie wizerunku, pielęgnacja dłoni. To jest taki priorytet. I dodatkowo pozostali uczniowie z innych klas, którzy mają duże zainteresowanie właśnie wizażem, makijażem.
Takie szkolenia są bardziej przydatne, bo możemy w praktyce to wypróbować, możemy się pomalować, widzimy to na żywo. Jest praktyka i teoria. Na praktykach pani też tłumaczy i wykonujemy zadania, malujemy każda siebie.
Styczniowe warsztaty nie są ostatnimi w tym roku szkolnym. W planie są już kolejne szkolenia w podobnej tematyce.
Jest to taka zajawka przed następnymi szkoleniami, które będą miały miejsce w naszej szkole. Będą przynajmniej jeszcze 4 bądź nawet 6 szkoleń. Dodatkowo nasi uczniowie wezmą udział w programie Erasmus+. Jesteśmy w trakcie przygotowywania projektu.
Uczennice Zespołu Szkół Budowlanych i Plastycznych szansę i przede wszystkim okazję do nabywania nowych umiejętności niezbędnego w dzisiejszych czasach doświadczenia dostaną również w okresie letnim. W tym roku, podobnie jak w poprzednim, odbędą się wakacyjne staże.
Na pewno będzie więcej tych uczniów brało w tym udział. Staramy się, żeby uczniowie jak najwięcej skorzystali, żeby jak najwięcej się nauczyli, żeby ten start na rynku pracy był jak najlepszy.
W poprzedniej edycji udział wzięło 32 uczniów grudziądzkiej budowlanki. W ramach stażu uczestnicy mieli zapewnione przez gminę miasto Grudziądz ubiór roboczy, stypendium stażowe oraz zwrot kosztów dojazdów na staż.